Kogo promuje WARDĘGA i BOXDEL? Kogo promował WARDĘGA i BOXDEL? Uf, dobrze, że nie ukradł logo Sowy, tylko jest recydywistą. Dostał kampanię P R-ową na czterysta tysięcy wyświetleń obok najpopularniejszych twórców. Okay. Dobrze, oglądajmy.
Użytkowników. W przestrzeni internetowej co jakiś czas pojawiają się nowe osoby, które wchodzą do mainstreamu i zyskują znajomości czy rozpoznawalność wśród najpopularniejszych influencerów. Taki debiut zaliczył ostatnio Psychotrop, a to wszystko dzięki zaproszeniu do aferek z Boxdelem i Wardęgą na czele.
Dzisiaj y, gośćmi
Podoba mi się start narracji. Został zaproszony do y, aferek z Boxdelem i Wardęgą na czele. Jestem ciekawy, czy się pojawi chociaż raz informacja, że ja byłem drugim gościem, a nie, że to jest mój kanał. Bo to nie jest mój kanał, to jest kanał Boxdela i Ulfika.
jest oczywiście Sylwester WARDĘGA
Dzień dobry.
i Psychotrop.
Z Boxdelem i Wardęgą na czele.
Dzisiaj y, gośćmi jest oczywiście Sylwester WARDĘGA
BOXDEL tu pod, podkreśla, że jestem gościem. Gośćmi są WARDĘGA i Psychotrop. Dzień dobry.
i Psychotrop.
Dwa potężne komentary, jakby nie patrzeć.
Warto zaznaczyć, że zasięg tego programu to czterdzieści tysięcy widzów na żywo, zaś ogólne dotarcie to setki tysięcy wyświetleń oraz prawie pięćset pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Wróćmy jednak do Psychotropa. Przed słuchaczami przedstawia się on jako komentator, tiktokowy detektyw lub osoba, która ujawnia oszustwa internetowych person.
Myślę.
Dobra, to ja taki krótki statement, że jeżeli ktoś z was e, ma
Ale przecież razem robiliście już aferki w trójkę. Tak, ale po Pandorze się jednak nasze drogi rozeszły i aferki są kanałem Boxdela i Ulf, Ulfika. Natomiast to i tak jest najmniej istotne w całej tej historii, bo ja i tak mam tu zupełnie inny statement, jeśli chodzi o ten film.
jakąś, w cudzysłowie, aferę, problem
Świetlana, witam wśród wilków. Au. Podoba mi się, że jeszcze nie zacząłem gadać, a już mi na przykład pisze ktoś, że jestem tani manipulant, nie? Ej, ale jeszcze nie zacząłem nawet stosować tych moich gierek, hej. O, o co chodzi, nie? Czyli to jest fajne, nie? To jest właśnie ta dobra dyskusja, że ja jeszcze nie zaczynam mówić, a wy już wiecie, jak to ocenić. To w takim razie po co słuchać, po co siedzieć na tym live'ie? Jeśli jestem taką złą osobą, po co nabijać jakiekolwiek wyświetlenie mi na live'ie? Przecież to mi tylko pcha algorytm. Jeśli się uda sprawić, że komuś się nie opłaca być w internecie, no to wtedy ja zniknę z internetu, jeżeli nie będę miał do kogo trafić.
e, taki, że na przykład no, Sylwek tego nie weźmie, bo się nie klika, czy jakieś inne komentary, e, czyli na przykład nagłośnić jakąś sprawę, to piszcie do mnie na Instagram psycho kropka sześć sześć sześć, bo ja taki, te, te, takimi tematami się zajmuję.
Psychotrop wystąpił w programie tuż po aferze, którą rozpoczął, udostępniając intymne nagranie Popka z psem. Patrząc po komentarzach, widowni spodobał się występ Psychotropa. Przeczytam teraz kilka opinii znalezionych pod tym materiałem. Przyznam, że Psychotrop dobrze wypadł, pasuje do formatu aferek. Mam nadzieję, że to początek boosta Psychotropa. Fajnie się go ogląda. Lubię go. Wbrew powszechnej opinii, Psychotrop potrafi mówić ludzkim głosem. Psychotropa poproszę częściej, dobrze się ogląda. Można zatem powiedzieć, że nowy gość aferek bardzo dobrze zaprezentował się obok Wardęgi i Boxdela. W samym programie nie było o nim ani jednego negatywnego słowa. Wtem w sekcji komentarzy można odnaleźć jeden dziwny komentarz. Mianowicie: Psychotrop, jak to czytasz, to opowiedz coś o bieganiu z nożem po klubach w O L N. Nie, przecież to niemożliwe, że Boxdel kreujący się na człowieka, który przeszedł transformację, oraz Wardęga, kształtujący swój wizerunek jako osoby stojącej w obronie bezpieczeństwa w polskim internecie, mogli przyjacielsko gawędzić sobie z jakimś nożownikiem w programie. To jest na pewno pomówienie. Przecież Wardęga nigdy nie promowałby w programie kogoś, kto jest nożownikiem, prawda?
Widzicie? Widzicie narrację? Że tutaj pytanie jest, przecież Wardęga by nigdy nie promował w programie kogoś, kto jest nożownikiem. Po pierwsze, nie mój program. Po drugie, ja mogę robić research moich gości i sprawdzać, sprawdzać, kto przychodzi do mnie. Natomiast, uwaga, w Fejmie na przykład albo w innych federacjach są osoby, które również są po wyrokach. I tam faktycznie ja wiem, że oni są po wyrokach i dalej z nimi rozmawiam. Czy to oznacza, że to ja robię źle? To uwaga, ja mam pewne takie na przykład myślenie. Możecie się z tym nie zgadzać. Natomiast uważam, że jeśli ktoś zrobi coś złego, odsiedzi swój wyrok, to można z nim rozmawiać. Może dalej być w przestrzeni publicznej, bo odsiedział swój wyrok ktoś, nie? Oczywiście możemy zmienić zasady i po prostu jeżeli ktoś idzie do więzienia i wychodzi, to go po prostu zabijać i nie ma człowieka. Natomiast ja byłem tak wychowywany, że karą jest więzienie. Jak ktoś wychodzi, to wraca do życia społecznego. Więc jeżeli kilka lat temu coś zrobił psychotrop i odsiedział karę, no to ja go do swoich programów nie zapraszam. Natomiast byłem gościem w programie Boxdela I szczerze zrobił na mnie dobre wrażenie Psychotrop. Natomiast ja nie wiedziałem, czym on się zajmował wcześniej, że był jakimś nożownikiem i tak dalej. Ja nawet tutaj zadaję mu pytanie, on coś mówi, że w jakichś filmach dla dorosłych yy, występował. Ja też o tym nie wiedziałem. A to jest akurat, można powiedzieć, no branża, którą śledzę. Jedną ręką wręcz. Yy, I też o tym nie wiedziałem, że Psychotrop kiedyś nagrywał jakieś filmy. Natomiast mam wrażenie, że ten film jest skierowany stricte w moim kierunku. Bo, no zobaczcie, mamy tak, uf, dobrze, że nie ukradł logosowy, tylko jest recydywistą. Dostał, kam- czyli tu jest odnośnie mnie, nie? Komentarz, że o, Wersow zrobiłeś dramę, a Psychotropowi nie. No bo po pierwsze o Psychotropie nie wiedziałem, a po drugie odsiedział swoją karę, nie? Siedział trzy lata w więzieniu. Natomiast czemu na przykład powstał odcinek ten, a nie powstał odcinek, że u Boxdela był wielki bu? Bo mnie nie było wtedy obok? Tego zabrakło, żeby powstał odcinek? Nie rozumiem tego, nie? Jeżeli jest taki problem, że ktoś był w więzieniu, odsiedział swój wyrok i ten kanał robi aż o tym odcinek, to czemu nie robi, że na kanapie Cloutu siedziała ta, ta i ta osoba, że w Prime y, siedzi przy stole ta i ta osoba, albo w Fejmie siedzi y, przy stole ta i ta i ta osoba. Przecież większość osób ma jakieś wyroki. I szczerze, ta akcja, y, że kogoś potraktował nożem, Psychotrop, to nie jest wcale najbardziej taka szokująca akcja, którą zrobiły osoby, które krążą wokół freak fightów.
Jeśli spotykanie się z nieletnimi jest potępiane w internecie, to również ataki z użyciem ostrego narzędzia nie powinny być traktowane jako zwykła wpadka.
No i tutaj, skoro, jeszcze raz muszę posłuchać tego pięknego zdania.
Prawda? Jeśli spotykanie się z nieletnimi jest potępiane w internecie, to również ataki z użyciem ostrego narzędzia nie powinny być traktowane jako
Skoro potępiany jest, są takie kontakty z nieletnimi, to użycie narzędzia też nie powinno. Po pierwsze odsiedział swój wyrok, a po drugie ja nie wiedziałem. Nie będę mówił za Boxdela, czy robił research gościa, natomiast wydaje mi się, że Psychotrop był głównie zaproszony dlatego, żeby opowiedział o Popku, skąd miał film, bo to on nagłośnił tą aferę. Natomiast nie rozumiem tutaj zbieżności, nie? Że skoro nagrałeś o, yy, o Stewarcie, to powinieneś też już nie móc gadać z Psychotropem.
zwykła wpadka. Napisz w komentarzu, jak oceniasz moralnie takie zachowanie. Dlatego w dzisiejszym odcinku prześwietlimy tajemniczego gościa Boxdela i Wardęgi. W końcu wypadałoby wiedzieć, kogo popularni influencerzy promują swoimi twarzami i nazwiskami.
Aby przybliżyć postać Psychotropa, musimy cofnąć się w czasie. Psychotrop zaczynał swoją karierę w internecie jako H S T Diobeł, raper podgatunku horrorcore, który łączył dodatkowo z psychorapem. Początkowo był artystą grającym w podziemiach, lecz w dwa tysiące trzynastym roku dołączył do wytwórni płytowej Liroya o nazwie Def. Jego kariera nie nabrała wówczas rozpędu, ponieważ wylądował w więzieniu. Jak możemy
Czekajcie, bo tutaj nie rozumiem do końca czatu. To moim obowiązkiem jest znać gościa, jeżeli, jeżeli jestem zaproszony do jakiegoś programu, nie? To moim obowiązkiem jest zrobić pełny research na, to, na, na temat drugiego gościa, tak? No to jest dla mnie bardzo dziwne, ale sorry, ja się z tym nie zgadzam i od razu y, mówię, jeżeli będę gościem w jakimś programie, a nie prowadzącym, to ja nie będę robił dogłębnego researchu, co ktoś robił kilka lat temu, bo to nie jest mój obowiązek. I oczywiście możecie mówić, że to jest mój obowiązek, ale ja się z tym nie zgodzę. Bardzo mi przykro. Jeżeli byłbym prowadzącym, wtedy pewnie bym robił research, bo bym układał pytania. Natomiast kiedy nie jestem prowadzącym, a jestem gościem, to nie mam takiego obowiązku i nie mam zamiaru tego robić w przyszłości również. I co najważniejsze, według mnie, jeśli ktoś odsiedział swój wyrok, to ja mam prawo z nim rozmawiać. Natomiast nie wydaje mi się, żebyśmy, że po tym programie, żeby Psychotrop jakiś miał ogromne zasięgi, czy coś się jakoś zmieniło, możemy, nie wiem, sprawdzić, czy miał jakiś ogromny gain zasięgowy, ale nie wydaje mi się. Natomiast ja chłopaka e, zrobił na mnie dobre wrażenie w programie.
przeczytać w jednym z artykułów. Między mężczyznami wywiązała się szamotanina i Alan G. zadał kuzynowi swojej dziewczyny cztery ciosy w klatkę piersiową. Tuż po wyjściu z więzienia udostępnił on w sieci fragment uzasadnienia wyroku w swojej sprawie. Czytamy w nim między innymi, że raper działał świadomie z chęcią spowodowania ciężkich obrażeń ciała. W tym momencie możesz zastopować sobie film i przeczytać całość uzasadnienia. Alan G. tak skomentował to uzasadnienie. Horrorcore jednak to nie tylko fikcja literacka, co chłopaki? Napisał żartobliwie. Po odsiadce raper zmienił pseudonim na Psychotrop i wiele osób mogłoby pomyśleć, że przeszedł pomyślnie resocjalizację i nigdy nie dotknie już noża. Niestety w tym momencie muszę zawieść osoby wierzące w happy end. O raperze było głośno w ogólnopolskich portalach newsowych takich jak Super Express, Radio S K, Pudelek czy Na Temat. Pisano o nim wtedy, że podciął sobie żyły podczas transmisji na żywo, jak wówczas tłumaczył na portalu glamrap kropka p l. To miał być rytuał przejścia, a nie samobójstwo. A co najbardziej
Natomiast, żeby to jeszcze raz wybrzmiało. Ja mogę odpowiadać za osoby, które ja zapraszam do moich programów. Nie wiem, nie trafia ten argument. Według mnie jest logiczny.
Przerażające. Psychotrop ranił mężczyznę nożem za komentarze na jego temat umieszczane w internecie. Niestety to nie pomyłka. Alan G. za niepochlebny komentarz w internecie postanowił zaatakować jednego z internautów. Jak informuje olsztyński oddział Gazety Wyborczej, dwudziestego szóstego lipca pod jednym z barów na Starym Mieście w Olsztynie doszło do incydentu z użyciem niebezpiecznych narzędzi. Do kilkunastoosobowej grupy podszedł mężczyzna z nożem, którego rozpoznano jako psychotropa. Napastnik chciał ranić swoją ofiarę w głowę. Nie udało mu się to, bo znajomi szybko obezwładnili psychotropa. Zebrali się w kółko, a następnie poturbowali.
Natomiast jak rozmawiałem z Boxdelem przed tym programem, to on też nic takiego nie mówił, więc wątpię, żeby on wiedział coś takiego, że taką przeszłość na przykład ma psychotrop. Przede wszystkim gadaliśmy o tym, że psychotrop będzie miał więcej informacji na temat Popka i ciekawe, kto w ogóle mu je dał, że jak ten film doszedł, do, doszedł tam do niego. To nas interesowało przede wszystkim.
Czytamy na łamach Gazety Wyborczej. Wezwana na miejsce policja obezwładniła napastnika. dwudziestopięciolatek, który był pod wpływem alkoholu, zaatakował wówczas funkcjonariuszy i został zatrzymany na czterdzieści osiem godzin. Naruszył nietykalność cielesną funkcjonariuszy policji oraz ich znieważył, w związku z czym został zatrzymany, mówi młodszy aspirant Izabela Kołpakowska z Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie. Alanowi G.
Psychotrop już powiedział, że to są pomówienia i że będzie złomowanie. No ale nie wiadomo, co on tam przedstawi, nie? Też widziałem, że tam wrzucał coś takiego na Instastory dzisiaj.